Cześć, nazywam się Radosław Kozal, a to jest podcast Work Life Sport Balance. Z moimi gośćmi będę rozmawiał o ich życiowej historii przez pryzmat sportu i przedsiębiorczości. Dobra, Piotrek, zaczynamy. I zacząć jest mi trudno, bo powód jest dosyć banalny. Ja w pewnym sensie znam twoją historię. Niemniej spróbuję wczuć się w rolę odkrywcy i słuchacza przede wszystkim i zadać ci pytania mniej oczywiste. Zaczniemy jednak od wprowadzenia. Można powiedzieć, że mieszkasz prawie na końcu świata. Latem nie macie nocy, a zimą dnia. Do tego jesteś prawdziwym, co do szpiku kości, pasjonatą kolarstwa MTB. Trenujesz w Szwecji, ścigasz się głównie w Polsce. Naprawdę niezły miks. Opowiedz, jak to się stało, że zamieszkałeś nieopodal koła podbiegunowego i jak wygląda twoja rowerowa historia od początku do dnia, gdy zamieszkałeś w Szwecji?
Cześć Radku. Bardzo dziękuję za zaproszenie do rozmowy i nie ukrywam, że jako niepoprawnemu narcyzowi trochę mi to schlebia. Ściganie się na rowerze zacząłem dopiero po przeprowadzce do Szwecji, więc zacznę od początku. Mieszkając w Polsce nie trenowałem kolarstwa. Rower to raczej był środek transportu. Jeździłem wtedy na MTB, tak jak większość. Jeździliśmy po lokalnych ścieżkach, ale jakby treningowo to nie było to. W tym czasie i na początku studiów i w liceum treningowo była lekkoatletyka. Trenowałem wtedy sprint, głównie 100 metrów. Wtedy Maurice Greene był najszybszym człowiekiem na 100 metrów na świecie, no i on był wtedy naszym bogiem. Na początku studiów zacząłem bawić się w bikepacking. Bardzo mi to wtedy podobało się pomysł właśnie taki od strony wolnościowej. Pamiętam stronę internetową Marka Kolonowskiego Niebo zamiast ścian, sufitu wiatr zamiast ścian. To był praktycznie mój rówieśnik i początki też miał podobne. Tak jak on też chciałem zrobić jakiś epicki bikepacking i marzenie to zrealizowałem w trakcie urlopu dziekańskiego po czwartym roku. Dołączyłem wtedy do wyprawy do Maroka. Pomysłodawcą tej wyprawy był Bolesław Głosek. No i można powiedzieć, że Bolek nauczył mnie wtedy bikepackingu. Jeździliśmy w sumie 2 miesiące po Portugalii, Hiszpanii i Maroku. 2 ostatnie tygodnie jechałem sam. Bolek musiał wracać wcześniej do kraju z innego lotniska. I wtedy sobie pomyślałem, że właśnie to jest to, co ja chcę w życiu robić. W tym samym roku, zaledwie miesiąc po wyprawie do Maroka, za namową Bolka zrobiłem tak zwany Nordkap, czyli <clears throat> taką obowiązkową wyprawę dla wszystkich bikepackerów.
No ale niestety urlop dziekański, a może stety, nie trwa wiecznie, no i wtedy trzeba było już wrócić do rzeczywistości. Natomiast no, tradycję bikepackingu kultywujemy do dziś rodzinnie. Byliśmy między innymi we Francji nad Loarą 2 tygodnie. Wtedy jeszcze z dziećmi w przyczepkach, więc to też jest możliwe. Byliśmy też na wyprawie dookoła Austrii i to zrobiliśmy w 3 rodziny. W sumie chyba byliśmy w 12 osób. Nawet więcej, chyba nawet 13 osób nas było. A w zeszłym roku byliśmy we Włoszech i jechaliśmy z Alp aż do Toskanii i z powrotem. W sumie ponad 1000 kilometrów w 3 tygodnie. Także zachęcam do podróżowania w ten sposób, zachęcam do wypraw rowerowych. Uważam, że to jest niesamowita frajda dla wszystkich. Można to robić w bardziej sposób sportowy, można robić wiele kilometrów. Tak jak jechałem na Nordkap, to robiłem zwykle po 150-200 kilometrów dziennie i widziałem prawie tylko asfalt. Można to robić rodzinnie i kręcić może 2-3 godziny, a resztę spędzać na zwiedzaniu, tak jak robiliśmy to w Dolinie nad Loarą, gdzie każdego dnia odwiedzaliśmy 2 lub 3 zamki razem z dziećmi. No były na tyle małe, że zbyt długo w przyczepce nie mogłyby już wysiedzieć. Zachęcam też do odwiedzenia strony internetowej Bolesława Głoska. On ma niesamowite doświadczenie, jeśli chodzi o wyprawy rowerowe. No i jemu zawdzięczam chyba to właśnie, że tą miłość do tego sposobu podróżowania. Natomiast ściganie, jeśli chodzi o ściganie na MTB, odkryłem dopiero po przeprowadzce do Szwecji. W 2012 roku za namową mojego przyjaciela ze studiów Bartka Jackowskiego pojechaliśmy wtedy w parze na Sudety MTB Challenge.
Okej, powoli łapiemy kontekst. Często, gdy wspominam w rozmowach z różnymi osobami, że mam przyjaciół spod koła podbiegunowego, są bardzo zaskoczeni takim stanem rzeczy. Opowiedz proszę pokrótce, jak to się stało, że mieszkacie tam, gdzie mieszkacie i jak wygląda aspekt pogody w waszej rzeczywistości, jak długo trwa u was zima. No i jak radzisz sobie z całymi dniami bez zachodu słońca albo kompletnie bez niego?
A więc do Szwecji wyprowadziliśmy się w 2008 roku, czyli już ponad 12 lat mieszkamy tutaj na północy. Mieszkamy w Boden, to jest 80 km na południe od koła podbiegunowego i prawie 1000 km na północ od Sztokholmu. I jeśli spojrzycie na mapę, to jest sam koniec, prawie sam koniec Zatoki Botnickiej, czyli to jest północna Szwecja. Zawodowo jesteśmy dentystami i od 2012 roku prowadzimy własną klinikę w Boden. Ile trwa zima? No cóż, zima w Polsce kojarzy się zwykle z czymś złym. Tutaj jest wręcz przeciwnie. Można powiedzieć, że pogoda w październiku i w listopadzie u nas przypomina tą, która jest w Poznaniu w styczniu, czyli to są temperatury zwykle oscylujące w granicach zera. No i to jest taka raczej średnia zima. Natomiast od grudnia do marca u nas jest taka zima pełną gębą, czyli to jest 1,5 metra śniegu najczęściej. Temperatury oscylujące zwykle w granicach od -5 do -20 stopni. Jeden tydzień w roku, zwykle to jest w połowie lutego, taki najzimniejszy to są zwykle temperatury około -30 stopni. Najzimniej tutaj, jaką temperaturę ja doświadczyłem, to było -40 stopni, ale to już było parę lat temu. W marcu temperatury w ciągu dnia przechodzą na plus i wtedy się u nas mówi o tak zwanym Vårvinter, czyli wiosnozima, i to jest ten okres, który jest tutaj szeroko uważany jako ten najlepszy. Wtedy jest też dość długo jasno, najczęściej jest bezchmurnie, słonecznie, pięknie. Śnieg zaczyna topnieć w okolicach końca marca, no i jako że potrafi go być u nas na tyle dużo, to czasem jeszcze zostaje nawet i do połowy maja. W najciemniejszym okresie u nas, koniec grudnia, słońce wschodzi około godziny 10, zachodzi około godziny 13, czyli mamy tak około 3 godzin szarówki, można powiedzieć. No nie jest to całkowita noc, ale no to rzadko też widać słońce. Można powiedzieć, że ten okres właśnie w grudniu, a nagrywamy to teraz w grudniu, to jak teraz pomyślę, to w ten weekend mieliśmy pierwszy raz, widzieliśmy słońce od miesiąca tak naprawdę, bo wcześniej, pomimo tego, że nie jest zupełnie ciemno, ale ten okres bardzo często jest też bardzo też zachmurzony. W przeciwieństwie właśnie do marca, kiedy jest no pięknie słonecznie, jest naprawdę super. Także jeśli ktoś by chciał odwiedzić północną część Szwecji to i zobaczyć prawdziwą zimę, to polecamy właśnie marzec. Być może początek kwietnia, jeśli ktoś nie lubi niskich temperatur. Sama ciemność w zimie specjalnie nam nie przeszkadza. No, z takiego prostego powodu, no, wychodzimy do pracy rano, jest ciemno, wracamy po południu, jest ciemno, to mniej więcej tak jak w Polsce.
Natomiast jeśli mogę znaleźć coś uciążliwego, to myślę, że to jest okres koło kwietnia już, kiedy no, chciałoby się, żeby ta zima się wreszcie skończyła, no to, a ten śnieg jeszcze leży w tym lesie, prawda? Wtedy byśmy chcieli już sobie pohasać mountain bike'ami po ścieżkach, no ale jeszcze się nie da. Taki okres, gdzie naprawdę możemy wyjechać w teren, to jest druga połowa maja tak naprawdę.
1,5 metra śniegu. Brzmi dobrze i nieco melancholijnie, gdy spojrzę na kapiący z rynny deszcz. Słuchaczom tylko podpowiem, że waszym sposobem na śniegi są fatbajki lub alternatywne narty biegowe. A jak wygląda twoja okolica pod względem warunków do jeżdżenia, gdy to możliwe oczywiście? I czy kolarstwo w waszym rejonie jest popularne? Jak wygląda aspekt społeczności rowerowej w tak odległym miejscu?
No właśnie, fatbike'i zimą. To jest właśnie nasz sposób na trening na śniegu w tym zimowym okresie. Jeździmy na fatbike'ach od listopada do kwietnia i robimy to zwykle jeśli mam możliwość, po ścieżkach, które są tworzone przez skutery śnieżne. Skutery ubijają ten śnieg na tyle, że na tych grubych oponach możemy się po tych ścieżkach przemieszczać. Najczęściej jeździmy na bardzo niskich ciśnieniach. To jest 0,2, 0,3 bara, 0,2 z przodu, 0,3. No, te niskie ciśnienie pozwala nam na nośność na tym dość luźnym podłożu. No to jest niesamowita frajda i dlatego też, że to są często te ścieżki skuterowe przebiegają w takich miejscach, gdzie normalnie latem nie jesteśmy w stanie się dostać, na przykład przez bagna, przez tundrę, przez jeziora. No i ma taki element trochę przygody, tym bardziej jeśli weźmiecie pod uwagę, że tutaj na północy niewiele osób mieszka i często jak wjeżdżam na taki 3-4 godzinny wyjazd, to nie spotykam absolutnie nikogo. Poza łosiami bądź reniferami gdzieś tam przebiegającymi. Także to jest super sprawa. No, używamy tego jakby narzędzia w takie dni, gdzie nie jest zbyt mroźno. Myślę, że taką granicą <laughs> bólu to jest minus 15, minus 16 stopni. Poniżej tej temperatury raczej nie wyjeżdżam na trening rowerowy na zewnątrz. Wtedy wybieram Zwifta. No, Zwift to jest takie narzędzie, które właśnie w te ciemne, ciemne dni zimowe wprowadza trochę światła, <laughs> można powiedzieć. Dość dużo się ścigam na Zwifcie też w tym okresie właśnie po to, żeby utrzymać trochę, no myślę, że motywację. Tak najbardziej. Natomiast jeśli chodzi o kolarstwo w Szwecji, Kolarstwo jest w Szwecji popularne, głównie szosowe. W każdym mieście jest przynajmniej jeden klub kolarski. W większości są to kluby amatorskie i każdy z tych klubów co roku organizuje jakieś zawody. Jeśli chodzi o północną część kraju, tu gdzie my mieszkamy, to w zasadzie nie mamy żadnych zawodów komercyjnych. Są tylko organizowane przez lokalne kluby. Największe zawody MTB na północy co roku organizuje Skellefteå i startuje w nich nawet 500 osób. No to możecie sobie wyobrazić skalę, jeśli chodzi o ten sport u nas na północy. Takie zawody klubowe, jakie organizuje nasz mały klub, no zwykle pojawia się pomiędzy 20 a 40 osób może. Jeśli chodzi o MTB, to mamy w Szwecji tutaj na północy niemal nieograniczone możliwości terenowe. U nas w naszym klubie mamy około 50 aktywnych członków, z czego większość to są szosowcy. Myślę, że nie tylko w Szwecji, ale też w Polsce tak jest. Od jakichś 2 lat z kolegą próbujemy rozkręcić bardziej społeczność MTB i nawet w tym roku udawało nam się przekroczyć 20 osób na treningach. MTB w Szwecji, szczególnie tu na północy, łączy się mocno z narciarstwem biegowym. I znam dużo osób, które trenują obie dyscypliny. Więc wielu z kolegów, z którymi się ścigam wcześniej, uprawiali narciarstwo biegowe zawodowo, a teraz się bawią w MTB, także ciężko za nimi nadążyć. To są osoby na naprawdę wysokim poziomie sportowym, a można powiedzieć, że osoby z FTP powyżej 5 W na kilogram, nawet w wieku powyżej 40 lat, to nie jest rzadkość tutaj, także ja mam za kim gonić.
Piotrek, pogadajmy trochę o tym, czym jest sport dla ciebie w kontekście przedsiębiorczości. Myślę, że to dla słuchaczy będzie całkiem ciekawe. Masz na głowie klinikę dentystyczną, a kilka tysięcy osób rocznie w zasadzie dzień w dzień przychodzi do ciebie po pomoc i poradę. To spora mieszanka typów osobowości, do których zapewne nieraz musisz się dostosować. No nie wspominając o tym, że grzebanie ludziom w zębach to nie zawsze piękna praca. Wspomniałeś kiedyś w prywatnej rozmowie, że rower jest dla ciebie ucieczką przed pracą. W jakich sytuacjach obcowanie ze Szwedami jest dla ciebie karmiące, a kiedy tęsknisz za Polską? I czy jest coś, czego północna Szwecja nie jest w stanie tobie dać, za czym na co dzień tęsknisz? Tak wiesz, zarówno w kontekście sportowym, jak i życiowym.
Zacznę od ostatniego pytania. Szwecja nie jest mi w stanie dać rogali marcinkowskich i kiełbasy polskiej. Tak, przynajmniej tu na północy. Karpia na święta udaje się czasem zamówić. Jeśli chodzi o sport, to z uwagi na duże odległości, małe zaludnienie, tak jak wcześniej wspomniałem, no mamy ograniczoną ilość, dostępność do wyścigów MTB. Nie mamy w zasadzie żadnych wyścigów etapowych, ale jest to zawsze dobry sposób, dobra okazja, żeby zawitać do Polski. Lato u nas jest fantastyczne, no bo cały czas jest jasno, natomiast brakuje mi tych polskich ciepłych nocy. Patrząc na obecną sytuację polityczną w Polsce, czy tęsknimy? No nie za bardzo, <laughs> jak na razie. Powrót do Polski? Never say never, ale no na razie nie sądzę. Spotykamy się z rodziną raczej często. No niestety w tym roku przez COVID nie za bardzo, ale normalnie w ciągu roku parę razy mamy się szansę spotykać. Dzięki technologii rozmawiamy przynajmniej raz w tygodniu. Nadal mamy kontakt ze starymi przyjaciółmi, często wyjeżdżamy razem na wakacje, rowerowo oczywiście. No i mamy oczywiście dodatkowy kontakt przez zawody MTB, na przykład treningi na Majorce z FTI. Obcowanie ze Szwedami. No więc zaznaczę tu wyraźnie, mieszkamy niemal 1000 km na północ od Sztokholmu. Generalnie się mówi, że mieszkamy w Norrland. Także no, a nawet można powiedzieć, że to nie jest do końca Szwecja. <laughs> Mieszkańcy to jest mieszanina Szwedów, Finów, Lapończyków, jest też trochę Norwegów. Generalnie wydaje mi się, że obcowanie jest łatwiejsze niż z Polakami. Główna różnica polega na tym, że Szwedzi tu się darzą nawzajem większym szacunkiem. Można to też czytać jako większą wstrzemięźliwość, taką zimną. To ułatwia trochę pracę, ułatwia rozwiązanie problemów z urzędami, codzienne życie. Nikt nikomu raczej nie rzuca kłód pod nogi. Myślę, że to jest taka duża różnica. <laughs> No, nie chciałbym tu zabrzmieć bardzo, bardzo negatywnie, jeśli chodzi o Polskę, ale jeśli mamy szukać różnic, no to jest pod tym względem, to na pewno jest. Może się też to wiązać z tym, że to jest mała społeczność. Boden ma około 25 tysięcy mieszkańców, no i wiadomo, wszyscy się znają. Ciężko anonimowość.
Co do atmosfery na południu trudno mi się wypowiadać, no, nie mieszkam tam. <clears throat> Od Szwedów nauczyłem się takiej moralności w pracy, takiej pradawnej, protestanckiej w myśl powiedzenia shit happens because you don't work enough. Znam wiele osób, które żyje, żeby pracować, nigdy nie idą na emeryturę. Z moich obserwacji mit Szweda, który siedzi w domu na zasiłku, jest trochę krzywdzący. No ale ja mam doświadczenie tutaj tylko z Norrbotten, a tu nie oszukujmy się, to jest ludek od wieków smagany mroźnymi wiatrami, no bez ciężkiej pracy by nie przetrwał. Prowadzimy własną działalność razem z żoną już od prawie 10 lat, więc na co dzień zdarza nam się przenosić pracę do domu. Czasem jest to konieczne, ale na dłuższą metę może być to nużące. Staramy się większość spraw dotyczących pracy rozwiązywać w godzinach pracy. No i myślę, że całkiem nieźle już nam to wychodzi, ale nadal nad tym pracujemy. Na początku było gorzej, no firma wymagała dużo więcej nadzoru. My też byliśmy na innym etapie rozwoju zawodowego. Pracujemy klinicznie, a w tym samym czasie też zarządzamy firmą. Także jak to się mówi po szwedzku, trzeba umieć złapać parę piłek czasem w locie naraz. Na co dzień myślę, że świadomość tego, że wykonałem swoje zaplanowane obowiązki, daje mi swobodę w dysponowaniu czasem na przyjemności, na przykład trening. Wymaga to planowania i zarządzania czasem, efektywizacji pracy, od wdrażania nowoczesnych, lepszych i szybszych technologii poprzez racjonalizowanie procedur i współpracę w teamie. Takie doszlifowanie zajęło nam wiele lat i cały czas ten proces postępuje. No, dzięki temu pracujemy krócej i bardziej efektownie. Myślę, że dopiero od 4 lat możemy sobie pozwolić na w miarę regularne treningi. Sport to jest taka przysłowiowa wisienka na torcie, dodatek, hobby. Czy rower to ucieczka? Częściowo tak. No, wiadomo, czasem musimy... Ja bardzo lubię sobie przewietrzyć głowę. Myślę, że wszyscy mamy podobne wrażenia, dlatego bardzo lubię treningi na przykład bezpośrednio po pracy. Jeśli chodzi o balans, pamiętam z wywiadu jeszcze dawno temu ze Zbigniewem Zapasiewiczem. Bardzo mi to utkwiło w głowie, miałem wtedy 18 lat. Powiedział wtedy: mężczyzna wstaje rano, patrzy w lustro, planuje, co tego dnia ma zrobić, a potem to robi. I pamiętam, że to <laughs> bardzo mi wtedy zaimponowało. Po pierwsze dlatego, że zawsze miałem problem ze wstawaniem rano. Na szczęście z wiekiem jest coraz lepiej. Ale myślę, ta właśnie zasada utkwiła mi w głowie bardzo mocno. Facet ma zrobić swoją pracę i kropka.
I to zdanie bardzo mocno mnie osadza na ziemi, tu i teraz. Uważam, że życie ma to do siebie, że potrafi w krótkim czasie bardzo się skomplikować, wytrącić nas z równowagi. Dlatego uważam, że warto mieć z tyłu głowy parę prostych zasad, które nie pozwalają nam zapomnieć, co jest dla nas ważne. Na ile to jest balans, to nie wiem. <laughs> To jest po prostu taka moja mała zasada, jedna z wielu. Myślę, że taka najbardziej pomocna. Jakby.
Szukanie balansu stało się moją drogą, co wszyscy słuchacze tego podcastu doskonale już wiedzą. Dużo mądrych słów padło w twojej wypowiedzi. Dziękuję ci za nie i postaram się wziąć trochę tej mądrości dla siebie. Z racji naszej prywatnej relacji mogę zdradzić i powiedzieć słuchaczom, że jesteś jednym z tych, w cudzysłowie, <laughs> świrów rowerowych, o których czyta się w internecie. Rowery, dużo rowerów, najlżejsze komponenty, ramy, koła, mierniki mocy, ciśnień w wentylach, wszystko musi się zgadzać. Jesteś w mojej czołówce rowerowych świrów, tych od technikali. Będziemy kończyć, a zakończymy dwoma pytaniami. Dla słuchaczy wywodzących się z kolarstwa zapytam, jaki jest twój rower marzeń, ile waży i co ma w sobie szczególnego. A na sam koniec standardowe pytanie, bez którego się obyć nie możemy, czyli jakie jest twoje sportowe marzenie?
Rower marzeń. Obecnie nie mam takiego marzenia, ale możecie to zmienić za tydzień, o czym dobrze wie moja żona. Tak jak wspomniałeś, bardzo lubię usprawniać coś, zmieniać na lżejsze komponenty, testować. W tym roku bardzo dużo testowałem ogumienia. Ze względu na to, że było mało, mało wyścigów, to testowałem różne rodzaje ogumienia, różne rodzaje casingów, żeby poczuć, jaka jest różnica i przygotować się na następny sezon może troszeczkę w inny sposób. Ile waży taki rower? No, myślę, że taki rower marzeń to powinien ważyć chyba poniżej 9 kg, jeśli chodzi o fulla. No i w zależności od tego, jak mocne koła chcę mieć, jak mocne opony. Jeśli chodzi o marzenia sportowe, to w zasadzie mogę powiedzieć tak, marzeń nie mam, ale mam plany. To znaczy chciałbym wystartować w paru etapówkach za granicą w najbliższych latach. Między innymi jest to Break Epic w USA. Kiedyś chciałbym też pojechać do południowej Afryki.
Tam jest mnóstwo do wyboru. Nie tylko Cape Epic, ale no jest tego naprawdę dużo. Słyszałem bardzo fajne etapówce w Mongolii. To są takie jakby plany na najbliższe lata. Natomiast takich planów rowerowych, ale nie sportowych, no marzy mi się taka dłuższa wyprawa rowerowa, dłuższa, mam na myśli więcej niż 3-6 miesięcy. Myślałem wcześniej o Ameryce Południowej. No ale są to takie plany na później. Myślę, że póki mamy jeszcze na tyle małe dzieci, musimy je odchować. Może po 50, może na emeryturę. Jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie do rozmowy. Mam nadzieję, że nie zanudzałem. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie Szwecji, odnośnie północy, to bardzo chętnie odpowiem na wszystkie. Bardzo łatwo możecie mnie znaleźć na Facebooku. Dziękuję bardzo. Cześć.
Piotrek, bardzo serdecznie dziękuję Ci za podzielenie się swoją historią, za ciekawe tutaj wątki. Dziękuję Tobie za zaangażowanie w nakręcenie tego odcinka. A Was, drodzy słuchacze, zapraszam do mojej grupy na Facebooku. Nazywa się WLSB, Work Life Sport Balance, grupa ludzi przedsiębiorczych. Zapraszam Was do polubienia mojego fanpage'a, przepis na trening Radosław Kozal. Jestem także na Facebooku, na Instagramie, a także na YouTubie. Ostatnim elementem tego podcastu będzie pewna nowość, ponieważ chciałbym Wam zapowiedzieć kolejnego gościa, bo skoro Piotr był z zupełnie innego miejsca na ziemi, kolejny gość jest w tym aspekcie podobny. Żyje na południe tym razem od Polski, w kraju zupełnie innym niż Polska i tym akcentem chciałem Was zachęcić do tego, żebyście wrócili do mojego podcastu, który opublikuję nowy odcinek za około 2 tygodnie. Także do usłyszenia.